Połóż się wygodnie. Weź głęboki oddech. Zatrzymaj. Wypuszczaj. Jeszcze raz. Weź głęboki oddech. Zatrzymaj. Wypuszczaj. Teraz jeszcze raz. Weź głęboki oddech. Zatrzymaj i powoli wypuszczaj powietrze. Bardzo dobrze, jeszcze raz. Zatrzymaj i wypuszczaj powoli powietrze. Teraz skoncentruj się na swoim pragnieniu. To jest ta osoba i chcesz, żeby nawiązała kontakt. Przede wszystkim pomyśl o tym, ale wyczuj tylko energię tej osoby. Nie myśl o tym, co się wiąże więcej, tylko o energii tej osoby, o tym, jak ty ją odczuwasz, tak jakby była w twojej okolicy, obok. Poczuj, jakby była częścią twojej przestrzeni.
To jest część Twojej przestrzeni i ta osoba jest obok Ciebie. Bez analizowania, bez myślenia. Po prostu ta osoba jest obok Ciebie. Jest obok Ciebie i czujesz jej obecność. Weź po raz kolejny oddech.